Moi drodzy, nie wiem, czy kiedyś zwróciliście na to uwagę, ale Pan Bóg jakoś tak szczególnie w dziele zbawienia posługuje się kobietami. Właściwie można powiedzieć, gdyby nie kobiety, to wielu rzeczy fundamentalnych dla tego, w co wierzymy, pewnie by nie było, nie zadziałyby się. Najpierw mamy Ewę, która jest matką wszystkich żyjących. Zresztą to imię, Hawwach, znaczy tyle, co matka wszystkich żyjących. Potem mamy Maryję, którą Bóg wybiera, bez której, bez niej kobiety z Nazaretu nie byłoby możliwe wcielenie Syna Bożego, a przez to odkupienie nas przez mękę, śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa, gdyby nie było tej kobiety. Kobiety poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, której na imię Maryja. Potem pewnie nigdy nie dowiedzielibyśmy się, że Jezus zmartwychwstał, albo doszłoby do tego w jakichś innych okolicznościach, gdyby kobiety, które po grecku nazywamy myroforami, czyli niosącymi pachnidła, nie poszły do grobu, żeby namaścić Jezusa i gdyby Pan Jezus nie ukazał się Marii Magdalenie, to ona nosi tytuł apostola apostolorum, to znaczy apostołka apostołów. To ona poszła do apostołów i powiedziała: Jezus zmartwychwstał, widziałam go. I również można powiedzieć, hmm, nie wiadomo, czy byśmy tutaj dzisiaj wszyscy siedzieli, tak jak jesteśmy na tej wieczornej mszy świętej, gdyby nie pewna kobieta, której historię opisuje dzisiejsze pierwsze czytanie. Bo do tej pory święty Paweł głosił Ewangelię, no umówmy się, tak jak to się dzisiaj przyjmuje, na terenie Azji. Znaczy na Bliskim Wschodzie, Syria, dzisiejsza Turcja, Liban, te tereny Bliskiego Wschodu. I oto dopłynął statkiem do miejsca, które dzisiaj na północy Grecji nazywa się Kawala, tak się nazywa ten port. On był kiedyś na drodze takiej kupieckiej, lądowej, też prowadzącej z Rzymu. Jak ktoś się bał jechać, płynąć statkiem, to mógł lądem wędrować tam wzdłuż wybrzeży Adriatyku i potem do dzisiejszej Turcji, do tych wszystkich kolonii rzymskich i greckich. Kawala. No i właśnie tutaj kawałeczek dalej jeszcze przeszedł i przyszedł do Tiatyry, tak nazywało się to miasto.
Miasto, w którym było bardzo niewielu Żydów, na pewno mniej niż dziesięciu dorosłych mężczyzn, bo nie było nawet synagogi, a to był wymóg, musiało być dziesięciu mężczyzn, żeby powstała synagoga, tak zwany minyan, czyli liczba odpowiednia do modlitwy liturgicznej. Natomiast Żydzi przychodzili bardzo często w szabat w takich miejscach, gdzieś nad jakiś strumyk czy potok, bo w bieżącej wody, gdzie mogli dokonać obmyć rytualnych i rozpocząć swoją modlitwę. I właśnie w takim miejscu Paweł przyszedł i tam usiadł, sądząc, że przyjdzie szabat, to pewnie przyjdą też jacyś Żydzi, jakieś Żydówki, a on najpierw głosił Ewangelię Żydom. I pojawiła się kobieta, która miała na imię Lidia i dzieje apostolskie określają ją jako bojącą się Boga, bojąca się Boga. W ten sposób określano w tamtych czasach kobiety i mężczyzn, którzy chcieli przyjąć judaizm. Uczyli się pięcioksiągu Mojżesza, zaprawiali się w znajomości i przestrzeganiu przykazań prawa mojżeszowego. Jeszcze nie byli, nie dokonali tego wyznania wiary w żydowskiego Boga, ale już byli nim zainteresowani, nazywano ich bojący się Boga. Co ona prawdopodobnie chciała przyjąć wiarę judaizmu. I usłyszała Pawła. I kiedy przysłuchiwała się jego naukom, Pan otworzył jej serce i została ochrzczona wraz ze swoim domem. Co to znaczy domem? Tym słowem dom to jest trochę tak jak w języku angielskim jest takie słowo home. Jest słowo house, które oznacza budynek, dom jako budowlę i home, dom jako instytucję. Dom oznacza też w Biblii tego człowieka, jego żonę, czy jego, jej męża, ich dzieci, ich niewolników, sługi, ich pracowników. A ona miała przedsiębiorstwo, miała hurtownię materiałów, handlowała purpurą, czyli w ogóle farbowanymi materiałami. Być może miała też jakieś szwaczki, może też pracowali u niej jacyś folusznicy, czyli farbiarze płócien. To było całe przedsiębiorstwo, cały jej dom, wielu ludzi. I ona przyjęła chrzest, a wraz z nią cały dom, czyli cała ta jej rodzina i jej pracownicy. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że ta Tiatyra była pierwszym miejscem w Europie, w którym Paweł głosił Ewangelię i ta Lidia z dzisiejszego pierwszego czytania jest pierwszą Europejką, która przyjęła chrzest. Popatrzcie, na naszym kontynencie pierwszą chrześcijanką była kobieta. To nie był jakiś król, jakiś wódz, jakiś wójt, sołtys, prezydent, premier, nie wiadomo kto, tylko kobieta, która miała szmateks, handlowała szmatami.
To jest pierwsza ochrzczona Europejka. Widzimy teraz te konsekwencje. Ewa, potem Maryja, potem Maria Magdalena, teraz Lidia. Kobietami posługuje się Pan Bóg. To jest rzecz godna zauważenia i warta podniesienia, zwłaszcza dzisiaj, kiedy dwudziestego szóstego maja wspominamy, każdy z nas, każda i każdy z nas wspomina najważniejszą kobietę w naszym życiu, czyli nasze mamy wspominamy. Modlimy się o zdrowie i pomyślność dla żyjących, o dar nieba dla tych, których już nie ma pośród nas, żywych na tym świecie. Mówi się, jest to myśl cokolwiek heretycka, ale mówi, że Pan Bóg nie może być wcześniej wszędzie. Pan Bóg nie może być wszędzie, dlatego stworzył matkę. Matka jest wszędzie tam, gdzie, gdzie Pan Bóg już nie zdążył. Gdzie Pan Bóg już nie da rady być, to, to postawił na naszym życiu, na drodze naszego życia matkę. Tak, rzeczywiście, to można powiedzieć do tej kolekcji kobiet, które wymieniłem, tych czterech z historii zbawienia, dochodzi piąta, ta indywidualna, właściwa dla każdego z nas, dzięki której my tu jesteśmy. Mamy kobietę, dzięki której w ogóle wszyscy ludzie, cały rodzaj ludzki istnieje. Mamy kobietę, dzięki której Chrystus stał się człowiekiem i kobietę, dzięki której wiemy o zmartwychwstaniu, i kobietę, dzięki której my wszyscy Europejczycy przyjęliśmy chrzest, i kobietę, dzięki której żyjemy, nasze mamy. Tak się, można powiedzieć, w tym dzisiejszym dniu spina tajemnica historii zbawienia, w której wpleciona jest historia naszego życia, naszej ludzkiej egzystencji, co jest dla nas z jednej strony powodem do dumy, a z drugiej także jakimś wyzwaniem do tego, byśmy pozostawali wierni życiu, które otrzymaliśmy od Boga przez nasze mamy i powołaniu do chrześcijaństwa, które przyjęliśmy wraz z chrztem. A tą matką chrzestną nas wszystkich jest dzisiejsza bohaterka z dziejów apostolskich. Bądźmy zatem wierni naszemu życiowemu powołaniu, chrześcijańskiemu powołaniu, a świadomość tego, gdzie sięgają nasze korzenie, niech dodaje nam otuchy i odwagi, by stawić czoła wszystkim przeciwnościom, także tym, które dotyczą i naszego codziennego życia, i najgłębszych spraw, tych wartości, które wyznajemy i w które wierzymy. Amen.